Przymiotnik odpowiada na pytania jaki, jaka, jakie. Oznacza przede wszystkim cechy, jakie ktoś lub coś posiada. Przymiotnikiem są na przykład słowa ładny, zepsuty, wymagający, pracowita, śmieszna, gościnna, a także czerwone, duże, nieznane. Na przykład jaki? Ładny. Jaka? Pracowita. Jakie? Czerwone. Przejdźmy teraz do przykładów. Zapiszmy proste zdanie. Gustaw czyta. Aby znaleźć w tym zdaniu rzeczownik, znajdźmy wyraz, który odpowiada na pytanie kto lub co. Kto czyta? Gustaw. Słowo Gustaw jest więc rzeczownikiem. Teraz poszukajmy czasownika. Co robi Gustaw? Czyta. Słowo czyta jest czasownikiem. Dodajmy teraz kolejne słowo. Mały Gustaw czyta. Jaki jest Gustaw? Mały. Na pytanie jaki, jaka, jakie odpowiada przymiotnik. Stąd wiemy, że słowo mały to przymiotnik. Dodajmy jeszcze jedno słowo. Mały Gustaw czyta książkę. Co czyta Gustaw? Książkę. Jest to więc nasz drugi rzeczownik. Przejdźmy do kolejnego przykładu. Pada rzęsisty deszcz. Kto lub co pada? Deszcz. Jest to więc rzeczownik. Co robi deszcz? Pada. Jest to czasownik. Jaki jest deszcz? Rzęsisty. Jest to przymiotnik. Zapiszmy ostatnie zdanie. Czarna pantera skrada się. Kto lub co się skrada? Pantera. Jest to rzeczownik. Co robi pantera? Skrada się. Jest to czasownik. Jaka jest pantera? Czarna. Jest to przymiotnik. Na koniec wróćmy jeszcze do zagadki.